Zaczynamy piątą, przedostatnią lekcję naszego kursu o nowoczesnych narzędziach w zarządzaniu pracą tymczasową. Myślę, że zgodzisz się ze mną, że nowoczesne narzędzia znacząco ułatwiają prowadzenie biznesu. Mam przyjemność przedstawić Ci innowacyjne rozwiązanie, które wspiera zarówno pracowników agencji pracy tymczasowej, jak i samych pracodawców. Chciałbym opowiedzieć o naszym serwisie opieki oraz aplikacji mobilnej, które wspólnie tworzą nowoczesny, spójny system zarządzania pracą tymczasową. Zacznę od kilku słów o tym, dlaczego powstało to rozwiązanie. Praca tymczasowa to specyficzna forma zatrudnienia, często dynamiczna, oparta na krótkich terminach, wymagająca dobrej organizacji i sprawnej komunikacji. Pracownicy potrzebują jasnych informacji o godzinach pracy, miejscu zatrudnienia, wynagrodzeniu czy zmianach w grafiku. Z kolei pracodawcy i agencje chcą mieć szybki wgląd w dane, możliwość szybkiej reakcji na nieobecność czy łatwej komunikacji z zespołem. Odpowiedzią na te potrzeby jest nasza platforma, która łączy serwis opieki z aplikacją mobilną. Oba te elementy wspierają się wzajemnie, by zapewnić najwyższą jakość obsługi i zarządzania. Co oferujemy pracownikom? Nasza aplikacja mobilna została stworzona z myślą o maksymalnym uproszczeniu ich codziennego kontaktu z agencją. Pracownik, logując się na swoim smartfonie, otrzymuje dostęp do szeregu przydatnych funkcji. Grafik pracy w czasie rzeczywistym. Jeśli następuje zmiana, pracownik widzi ją od razu, bez potrzeby kontaktu z biurem. Informacje o wynagrodzeniu. Ile godzin zostało przepracowanych? Kiedy i jakie wynagrodzenie będzie wypłacone? Dokumenty. Wszystkie potrzebne dokumenty, takie jak umowy, P I T, potwierdzenia zatrudnienia są dostępne z poziomu aplikacji. Komunikacja. Szybki kontakt z koordynatorem, zgłaszanie nieobecności, wnioskowanie o urlopy, informacje o transporcie. Powiadomienia push. Przypomnienia o zmianach, alerty o nowych grafikach, informacje o możliwych nadgodzinach. To rozwiązanie, które daje pracownikowi poczucie kontroli i porządku, a to w pracy tymczasowej bardzo ważne. A co z punktu widzenia pracodawcy lub agencji? Tutaj nasze rozwiązanie również przynosi konkretne korzyści. Automatyzacja i oszczędność czasu. Wiele czynności, jak generowanie grafików, wysyłka dokumentów, raporty obecności, odbywa się automatycznie lub półautomatycznie. Łatwy kontakt z pracownikami. Wszystko odbywa się przez system, nie trzeba wykonywać wielu telefonów czy wysyłać pojedynczych wiadomości. Zarządzanie absencjami, zastępstwami i dostępnością. System pokazuje aktualne dane, można reagować natychmiast. Statystyki i raporty.
Liczba przepracowanych godzin, fluktuacja, skuteczność rekrutacji – wszystko w formie czytelnych raportów. Bezpieczeństwo danych. Całość jest zgodna z RODO. Dane są przechowywane w chmurze z odpowiednimi zabezpieczeniami. Dzięki tym funkcjom agencje zyskują większą przejrzystość i kontrolę nad całym procesem współpracy z pracownikami tymczasowymi. Dlaczego warto współpracować z agencją pracy tymczasowej? Rozwiązania to nie tylko technologia, ale też pełne wsparcie wdrożeniowe i opieka posprzedażowa. Pomagamy przeprowadzić proces wdrożenia krok po kroku. Szkolimy użytkowników, wspieramy pracowników w korzystaniu z aplikacji. Pomagamy dopasować rozwiązania do specyfiki konkretnego klienta. Dzięki elastyczności możemy obsługiwać zarówno mniejsze firmy, jak i duże firmy zatrudniające setki pracowników miesięcznie. Nasze rozwiązanie już działa w praktyce i przynosi wymierne efekty. Krótszy czas obsługi administracyjnej, mniej błędów, wyższe zadowolenie pracowników, lepsza komunikacja na każdym poziomie. Podsumowując, wyżej wspomniane narzędzie jest odpowiedzią na realne wyzwania branży pracy tymczasowej. To nie jest tylko aplikacja, to cały ekosystem, który poprawia jakość współpracy, ułatwia życie pracownikom i zwiększa efektywność pracodawców. Dziękuję za uwagę i zapraszam na ostatnią już lekcję.